Piękny jest ten świat, no. Piękny jest ten świat. O, Rosja. Janusz, a ja mam dzisiaj imieniny. I, i co mi życzysz?
No, no jak to? No, no wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, żeby Krystyna była uśmiechnięta, żeby, żeby zawsze miała taką energię fantastyczną, no, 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 no i żeby Krystyna bogata była też.
No. No. No.
A co?
Bogata jestem, bo mam ciebie.
No tak.
Co jeszcze? I tyle?
A co, mało?
Jeszcze mi coś życz.
No to żeby Krystyna i w Totolotka sobie wygrała i po tych wszystkich różnych teleturniejach objazd zrobiła tak, jak Krystyna zawsze marzyła. O właśnie, marzenia, żeby, marzenia, żeby Krystynie się spełniły.
O, to miłe bardzo. Tyle?
Co to mało? No to,
No to jeszcze, Janusz, przecież ja tyle lat mam, to mi jeszcze mi życz.
to sukcesów na, na polu różnym i takim towarzyskim i, i sportowym. Rozkręciła Krystyna kulę ziemską?
Świat się popsuł. Janusz, życz mi jeszcze coś. Ja trzymam świat w moich rękach.
Żeby Krystyna ten świat naprawiła, życzę.
Naprawię.
No.
Naprawię go miłością. Ładne życzenia mi życzyłeś, Janusz, wiesz?
No, no widzi Krystyna.
Całkiem ładne. Ale to i tak wszystko psu na budę.
A dlaczego?
Bo i tak się ze mną nie ożenisz. Idź.